To był pochmurny popołudnie w Monterrey, jednym z najbardziej ruchliwych miast na północy Meksyku. Szare niebo zdawało się odzwierciedlać nastrój Sebastiana Herrery, który wychodził z posiedzenia zarządu swojej firmy z ponurą miną. W wieku 42 lat zbudował finansowe imperium, które przyniosło mu nie tylko fortunę, ale także sławę człowieka bezwzględnego w interesach. Cieszył się szacunkiem swoich rówieśników, ale nikt nie mógłby powiedzieć, że naprawdę zna człowieka kryjącego się za włoskim garniturem i precyzyjnie wygłaszanymi przemowami. Sebastian zawsze wierzył, że życie sprowadza się do liczb, bilansów, akcji, inwestycji i kontraktów wartych miliony. Serce, jego zdaniem, było jedynie biologicznym mięśniem. Nie było czymś, na czym można polegać. Od młodości uczył się chronić przed uczuciami. Jego ojciec, surowy biznesmen, nauczył go, że emocje to słabości, które przeszkadzają w podejmowaniu ważnych decyzji. Sebastian przyjął to do siebie i przez lata stał się niezdolny do tworzenia głębokich więzi. W ten piątek jego harmonogram był przepełniony. Po poranku spędzonym na spotkaniach z międzynarodowymi inwestorami musiał jeszcze przejrzeć kontrakty i przygotować się do podróży do Nowego Jorku. Jednak awaria systemu zasilania w budynku miała zmienić bieg jego życia. Winda, którą jechał, zatrzymała się niespodziewanie na 15. piętrze. Sebastian mruknął, zirytowany opóźnieniem. Już miał zamiar skorzystać ze schodów, gdy usłyszał cichy, lecz pełen desperacji głos. Senior! Odwrócił się i zobaczył małą dziewczynkę, mającą nie więcej niż 6 lat. Jej brązowe włosy były splecione w dwa niedbałe warkocze. Niebieska sukienka była już znoszona, a buty zdradzały ślady intensywnego użytkowania. Jednak najbardziej przyciągały uwagę jej duże, wilgotne oczy pełne łez. Co tu robisz sama? Zapytał, marszcząc brwi. Moja mama jest na 18. piętrze, odpowiedziała drżącym głosem. Szuka pracy, ale jest chora. Nikt nie chce dać jej szansy. Sebastian westchnął zniecierpliwiony. Słyszał już wiele historii ludzi proszących o pomoc, zazwyczaj próbujących wyłudzić pieniądze. Już miał zamiar ją zignorować, ale coś w sposobie, w jaki dziewczynka mówiła, rozbroiło go. W jej spojrzeniu nie było manipulacji, tylko strach i nadzieja. Jak się nazywasz? Zapytał, pochylając się, by znaleźć się na jej poziomie. Valentina Morales. Jej imię odbijało się echem w jego głowie. W rączkach ściskała pogniecioną kartkę, która wyglądała jak życiorys. A twój tata? Dopytał. Nie mam taty, zawsze jesteśmy tylko mama i ja. Prostota tej odpowiedzi poruszyła Sebastiana w niespodziewany sposób. Na co choruje twoja mama?
Lekarze mówią, że to jej serce. Potrzebuje operacji, ale to bardzo dużo kosztuje. Sebastian zamilkł na kilka sekund. Ta dziewczynka prosiła o coś niemożliwego, nie tylko o pracę dla matki, ale o szansę na przeżycie. Najłatwiej byłoby odwrócić się i żyć dalej swoim życiem. Ale po raz pierwszy od wielu lat nie potrafił tego zrobić. Chodźmy zobaczyć się z twoją mamą, powiedział, zaskakując nawet samego siebie. Twarz Walentiny rozjaśniła się, jakby zobaczyła cud. Chwyciła jego rękę i poprowadziła go korytarzem do windy. Wjechali razem na 18. piętro, gdzie znajdowała się mała poczekalnia. Tam na plastikowym krześle siedziała młoda kobieta, wyraźnie wyczerpana. Isabel Morales wyglądała na nieco ponad 30 lat, ale cierpienie sprawiało, że wydawała się starsza. Była zbyt chuda, a jej twarz naznaczona była głębokimi cieniami pod oczami. Jednak gdy zobaczyła Walentinę, uśmiechnęła się, co odmieniło jej wygląd. Córeczko, gdzie byłaś? Martwiłam się o ciebie. Mamo, ten pan chce z tobą rozmawiać. Isabel podniosła się z trudem, opierając się o krzesło, by nie stracić równowagi. Wyciągnęła rękę do Sebastiana. Dziękuję, że zaopiekował się pan moją córką. Jestem Isabel Morales. Sebastian Herrera, odpowiedział automatycznie, zauważając, jak jej oczy rozszerzyły się na dźwięk jego nazwiska. Właściciel Herrera Industries? Wyszeptała z niedowierzaniem. Skinął tylko głową. Twoja córka powiedziała mi, że szukasz pracy. Tak, proszę pana, jestem gotowa pracować przy czymkolwiek. Mam doświadczenie w administracji, ale mogę sprzątać, gotować, opiekować się dziećmi. Potrzebuję jakiejkolwiek szansy. Sebastian poczuł dziwne ściskanie w klatce piersiowej. Godność tej kobiety kontrastowała z kruchością jej ciała. Przyjdź jutro do mojego biura, powiedział niemal bez zastanowienia. Porozmawiamy o posadzie. Oczy Isabel wypełniły się łzami. Nie wiem, jak panu dziękować. Jeszcze mi nie dziękuj. Do zobaczenia jutro. Kiedy zjeżdżał windą, Sebastian zastanawiał się, w co się wpakował. Zawsze żył według logiki i kalkulacji, a teraz podejmował decyzje pod wpływem impulsu. Tej nocy, zamiast przeglądać kontrakty, spędził godziny czytając o chorobach serca. Po raz pierwszy od dawna nie mógł zasnąć, myśląc o kimś innym niż o sobie. Następnego ranka, dokładnie o 9:00, Isabel pojawiła się w głównym budynku Herrera Industries. Przyniosła teczkę z życiorysem i miała na sobie najlepszą sukienkę, jaką posiadała, choć wciąż prostą i naznaczoną upływem czasu. Carmen, asystentka Sebastiana, zaprowadziła ją prosto do głównego biura. Pan Herrera na panią czeka. Isabel weszła zdenerwowana, ale zachowując wyprostowaną postawę. Dzień dobry, panie Herrera. Proszę usiądź, powiedział, wskazując na krzesło naprzeciwko. Jak się ma Valentina? Jest podekscytowana. Całą noc mówiła o panu. Sebastian uważnie obserwował sposób, w jaki Isabel mówiła o córce. Jej oddanie było oczywiste. Opowiedz mi o swojej chorobie, Izabel wzięła głęboki oddech. Mam kardiomiopatię rozstrzeniową. Moje serce jest osłabione i powiększone. Potrzebuję drogich leków, czekając na przeszczep, bez leczenia. Lekarze mówią, że może mi zostać kilka miesięcy. Sebastian poczuł się, jakby otrzymał cios. $3000 miesięcznie na leki, wyjaśniła. Kwota, która dla niego nic nie znaczyła, ale dla niej była nieosiągalna. A jeśli nie będziesz ich brała? Zapytał, choć znał odpowiedź. Nie będzie mnie przy Valentinie. Zapadła ciężka cisza. Sebastian spojrzał na życiorys, który przyniosła. Izabel miała wykształcenie w administracji biznesowej, dodatkowe kursy, solidne referencje. Była wyraźnie nadkwalifikowana do dorywczo szukanych przez nią prac. Powoli zamknął teczkę. Chcę zaoferować ci pracę. To nie jest jałmużna. Potrzebuję kogoś, kto nadzorowałby administrację mojego domu, koordynował personel, zarządzał dostawcami. To prawdziwe stanowisko, z pensją i obowiązkami. Izabel spojrzała na niego zaskoczona. Naprawdę? $3000 miesięcznie i pełne ubezpieczenie zdrowotne dla ciebie i twojej córki. Łzy spłynęły po jej policzkach. Panie Herrera, to za dużo. Dlaczego robi pan to dla obcej osoby? Sebastian pomyślał o Valentinie, o jej błagalnym spojrzeniu. Bo twoja córka przypomniała mi, że są rzeczy ważniejsze niż pieniądze. Izabel zasłoniła twarz rękami, próbując powstrzymać płacz. Zrobię wszystko, żeby pana nie zawieść. Mam tylko jedną prośbę, dodał. Dbaj o swoje zdrowie. W tamtej chwili coś zmieniło się w Sebastianie Herrerze. Nie zdając sobie sprawy, zrobił pierwszy krok, by wydostać się ze swojej samotnej twierdzy. Kolejne tygodnie przyniosły nieoczekiwaną zmianę w rutynie Sebastiana Herrery. Przyzwyczajony do życia pełnego niekończących się spotkań i samotnych nocy w swojej cichej rezydencji, teraz dzielił przestrzeń z Izabel i nieuchronnie z Valentiną. Początkowo myślał, że jego decyzja była jedynie przejściowym aktem współczucia. Jednak każdy dzień pokazywał, że to zmienia jego życie w sposób nieodwracalny. Izabel przyjęła swoją rolę z godną podziwu powagą. Zorganizowała dom jak firmę, ustanawiając harmonogramy sprzątania, przeglądając kontrakty z dostawcami i optymalizując procesy, których Sebastian nigdy wcześniej nie zauważył. W ciągu kilku tygodni wszystko działało sprawniej niż kiedykolwiek. Ale to, co naprawdę przyciągało jego uwagę, nie było jej techniczną kompetencją, lecz godnością, z jaką wykonywała każde zadanie, mimo leczenia i kruchości zdrowia. Valentina z kolei znalazła w Sebastianie nieoczekiwaną postać. Nie minęło wiele czasu, a zaczęła nazywać go Tio Sebastian. Początkowo czuł się dziwnie, ale potem zdał sobie sprawę, że nie ma słodszego dźwięku niż ten. Pewnego wieczoru, po odwołaniu spotkań biznesowych, Sebastian wrócił do domu i zastał Izabel przygotowującą kolację.
Valentina biegała po kuchni, próbując pomóc. Mama mówi, że dziś gotujemy kurczaka z ryżem, bo to twoje ulubione, oznajmiła dziewczynka, trzymając łyżkę większą od jej rączek. Sebastian uniósł brwi. Skąd wiesz, że to moje ulubione jedzenie? Izabel uśmiechnęła się, mieszając w garnku. Bo zawsze zostawiasz czysty talerz, kiedy to jesz. Carmen mi powiedziała. Zaśmiał się po raz pierwszy od dawna, bez wysiłku, prawdziwym śmiechem, który zaskoczył nawet jego samego. W takim razie dziś wezmę dokładkę. Tamtej nocy jedli razem w kuchni, w prosty i kameralny sposób. Gdy Valentina opowiadała historię ze szkoły, Sebastian złapał się na tym, że zwraca uwagę na każdy szczegół. Ton głosu Izabel, entuzjazm dziewczynki, zapach domowego jedzenia. Nagle zimna rezydencja wydawała się przekształcać w dom. Kilka dni później Valentina wróciła ze szkoły z nowiną. Tio Sebastian, będę grała w przedstawieniu teatralnym. Będę drzewem. Przyjdziesz? Sebastian na chwilę zaniemówił. Nigdy nie był na szkolnym przedstawieniu, nawet jako dziecko, bo jego rodzice zawsze byli zajęci. Oczywiście, że przyjdę, odpowiedział bez wahania. Nie przegapiłbym najpiękniejszego drzewa na świecie. Valentina podskoczyła z radości, biegnąc powiedzieć o tym mamie. Izabel, obserwując z daleka, wymieniła z Sebastianem ciche spojrzenie pełne wdzięczności. Kiedy nadszedł dzień przedstawienia, Sebastian siedział na malutkim plastikowym krześle wśród innych rodziców. Był jedynym w garniturze za $3000, ale nie przejmował się tym. Nagrywał każdy moment przedstawienia, a kiedy Valentina przerwała rolę, by pomachać do niego, jego serce niemal eksplodowało z dumy. Po przedstawieniu zabrali Valentinę na lody. Gdy dziewczynka mówiła bez przerwy o sztuce, Izabel patrzyła na Sebastiana z innym blaskiem w oczach. Zmienił się. Nie był już tylko zdystansowanym milionerem, ale człowiekiem, który odkrywał znaczenie przynależności do rodziny. Kilka tygodni później kryzys wstrząsnął tą nową rzeczywistością. Sebastian otrzymał pilny telefon ze szpitala. Valentina upadła na przerwie i złamała rękę. Rzucił wszystko, pędził jak szalony do izby przyjęć i znalazł ją leżącą na noszach, z ręką w gipsie i łzami w oczach. Tio Sebastian, zostaniesz ze mną? Zapytała przestraszona dziewczynka. Chwycił jej rękę i odpowiedział bez zastanowienia. Nigdzie się nie wybieram. Zawsze będę przy tobie. Tamtej nocy spał na krześle w szpitalu obok jej łóżka. Izabel, choć zmartwiona, nie mogła powstrzymać ciepłego uczucia, widząc tego potężnego mężczyznę oddającego się całym sercem jej córce. Z czasem więź między trójką jeszcze bardziej się zacieśniła. Sebastian zaczął reorganizować swoje życie. Odwoływał spotkania, by jeść kolację w domu, planował obowiązki tak, by móc towarzyszyć Izabel na wizytach lekarskich i nie opuszczał żadnych szkolnych wydarzeń Valentiny. Pewnego wieczoru, gdy Valentina już spała, Izabel i Sebastian zostali sami w salonie. Obserwował ją w milczeniu, gdy porządkowała dokumenty szkolne córki. Izabel, Mogę zadać ci osobiste pytanie? Oczywiście. Czy kiedykolwiek myślałaś o ponownym małżeństwie? Podniosła wzrok zaskoczona. Po tym, co stało się z ojcem Valentiny, nie. Zamknęłam się na tę myśl. A gdyby pojawił się ktoś, kto chciałby być częścią twojego życia i życia Valentiny? Izabel wzięła głęboki oddech, próbując zrozumieć jego intencje. Gdyby ktoś pokochał ją tak bardzo, jak ja ją kocham, wtedy tak. Rozważyłabym to. Sebastian poczuł, jak jego serce przyspiesza. Myślę, że już go znalazłaś. Cisza, która nastąpiła, była intensywna, pełna emocji. Izabel zaniemówiła, a po raz pierwszy od dawna łzy napłynęły jej do oczu. Sebastian, ja też to czuję. Pocałunek, który przypieczętował to wyznanie, był delikatny, nieśmiały, ale pełen obietnic. Oboje wiedzieli, że ich życie nigdy nie będzie takie samo. Wiadomość, że są razem, uszczęśliwiła Valentinę. Więc będziesz moim prawdziwym tatą? Zapytała z błyszczącymi oczami. Sebastian mocno ją przytulił. Jeśli mi pozwolisz, będę najlepszym tatą na świecie. Izabel patrzyła na tę scenę z sercem pełnym miłości. Po latach bólu, niepewności i walki, w końcu widziała przyszłość pełną nadziei dla siebie i swojej córki. Kolejne miesiące były mieszanką pracy, rodzinnej rutyny i planów na przyszłość. Sebastian rozpoczął proces adopcji Valentiny, a niedługo potem poprosił Izabel o rękę w prostym, ale szczerym geście, w domu, który razem stworzyli. Nie potrzebuję eleganckiej sali ani wielkiej imprezy, powiedziała Izabel ze łzami w oczach. Ten dom to już największy prezent. Sebastian jednak nalegał, by zorganizować ślub godny jej marzeń. Chciał, by Izabel poczuła się doceniona jak nigdy wcześniej. W wielkim dniu Valentina szła do ołtarza, trzymając Sebastiana za rękę, symbolizując oficjalne połączenie trójki w rodzinę. Gdy sędzia ogłosił ich mężem i żoną, Valentina nie mogła powstrzymać radości. Teraz jesteśmy prawdziwą rodziną. Wśród oklasków i łez cała trójka się przytuliła. Tamtej nocy, tańcząc razem w oświetlonej sali, Izabel wyszeptała do ucha Sebastiana. Wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej niesamowite? Co? Że wszystko zaczęło się od małej dziewczynki proszącej o pomoc na przypadkowym korytarzu. Sebastian ścisnął jej rękę i odpowiedział z uśmiechem. Nie byliśmy obcy. Byliśmy rodziną, która jeszcze się nie odnalazła. Minęły 2 lata od ślubu. Życie rodziny Herrera toczyło się w rytmie, którego Sebastian nigdy nie wyobrażał sobie możliwym. Wcześniej mierzył dni zamknięciem giełdy, podpisywaniem kontraktów i kwartalnymi zyskami. Teraz odliczał czas śmiechem Valentiny, rutynowymi wizytami Izabel i prostymi chwilami spędzonymi przy śniadaniowym stole. Zdrowie Izabel ustabilizowało się. Kosztowne leczenie, teraz w pełni pokrywane przez ubezpieczenie zdrowotne, utrzymywało jej serce pod kontrolą. Nie wyglądała już na kruchą kobietę, którą Sebastian poznał na 18. piętrze, ale na osobę pełną życia i planów. Valentina zaś rozkwitała na oczach nowego ojca. Mając teraz 8 lat, była pełną energii, ciekawską i zdeterminowaną dziewczynką. Nadal nazywała Sebastiana Papa Sebastian publicznie, ale w domu czasem mówiła po prostu papa, a za każdym razem, gdy to robiła, czuł niewysłowioną falę szczęścia. Pewnego sobotniego poranka, gdy razem robili naleśniki, Izabel pojawiła się z nietypowym wyrazem twarzy. Był to miks nerwowości i radości. Sebastian, muszę ci coś powiedzieć. Odłożył łyżkę z ciastem i spojrzał na nią uważnie. Czy coś się stało? Nie, wręcz przeciwnie. Jestem w ciąży. Słowa zawisły w powietrzu. Sebastian potrzebował kilku sekund, by je zrozumieć. W ciąży? Tak, 6. tydzień. Przytulił ją mocno, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Nigdy nie sądził, że jedna wiadomość może przynieść tyle radości. Valentina, która podsłuchiwała z salonu, wbiegła do kuchni. Będę miała braciszka? Tak, księżniczko, potwierdziła Izabel, głaszcząc ją po twarzy. Za kilka miesięcy będziesz miała kogoś, kogo nauczysz gotować i grać w przedstawieniach. Valentina podskoczyła z radości. Będę najlepszą starszą siostrą na świecie. Przyjście nowego dziecka jeszcze bardziej zjednoczyło rodzinę. Sebastian stał się jeszcze bardziej opiekuńczy, towarzysząc Izabel na każdej wizycie lekarskiej i zapewniając jej najlepsze możliwe wsparcie. Valentina poświęciła się dekorowaniu pokoju dla brata, wybierając kolory i zabawki, a nawet zaczęła pisać dziennik rad starszej siostry na czas, gdy dorośnie. Kilka miesięcy później, w spokojną noc, Izabel zaczęła rodzić. Sebastian niemal stracił oddech z nerwów, ale był przy niej przez cały czas. Kilka godzin później na świat przyszedł Mateo Herrera, zdrowy, z oczami przypominającymi Izabel i spokojnym wyrazem twarzy Sebastiana. Trzymając noworodka na rękach, Sebastian poczuł, że jego życie zatoczyło koło. Witaj, synku. Obiecuję, że zawsze będziesz miał rodzinę, która cię kocha. Valentina przyglądała się, wzruszona. Papa, mogę go potrzymać? Oczywiście, ale ostrożnie. Gdy po raz pierwszy trzymała brata, Valentina wyszeptała. Cześć, Mateo, jestem twoją starszą siostrą. Zawsze będę cię chronić. Czas płynął szybko. Mateo dorastał otoczony miłością, ucząc się od najmłodszych lat, że jego rodzina została zbudowana nie tylko przez przypadek, ale przez odwagę proszenia i oferowania pomocy. 10 lat później Sebastian znalazł się w tym samym miejscu, gdzie poznał Valentinę. Na 15. piętrze starego budynku korporacyjnego. Teraz nie był sam. Obok niego Valentina, już nastolatka, trzymała Matea za rękę. Papa, dlaczego tu przyszliśmy? Zapytał zaciekawiony Mateo. Sebastian wziął głęboki oddech. Bo tu wszystko się zaczęło. To był najważniejszy dzień w moim życiu.
Valentina uśmiechnęła się, przypominając sobie historie, które słyszała tyle razy. Papa myśli, że to ja go uratowałam, powiedziała, patrząc na brata. Ale prawda jest taka, że to on uratował mamę i mnie. Nie, księżniczko, poprawił wzruszony Sebastian. Tego dnia byłem bogatym, ale pustym człowiekiem. Kiedy poprosiłaś mnie o pomoc, odkryłem, co naprawdę oznacza mieć cel. Izabel podeszła, trzymając bukiet kwiatów. Jej zdrowie było stabilne, a jej twarz emanowała spokojem. Gotowi? Zapytała cicho. Dziś chcemy zrobić coś wyjątkowego. Co takiego, mamo? Dopytał Mateo. Pomożemy innej rodzinie, tak jak nam kiedyś pomogli. Zeszli razem do sali konferencyjnej, gdzie czekała Maria Lopez, samotna matka z dwójką małych dzieci. Była blada, zdenerwowana, trzymając dokumenty, które przyniosła na nieprawdopodobną rozmowę z najbogatszym człowiekiem w mieście. Sebastian uśmiechnął się, wyciągając rękę. Pani Lopez, jestem Sebastian Herrera. To moja żona Izabel, a to moje dzieci, Valentina i Mateo. Maria niemal nie mogła uwierzyć. Ten sam Sebastian Herrera z tej historii, milioner, który pomógł chorej matce. Ten sam, potwierdziła Izabel. A dziś chcemy zaoferować pani tę samą szansę, którą my otrzymaliśmy lata temu. Podczas rozmowy wyjaśnili, że dostanie pracę, ubezpieczenie zdrowotne i wsparcie dla dzieci. Maria płakała bez przerwy, nie mogąc uwierzyć. Dlaczego to dla mnie robicie? Valentina odpowiedziała z przekonaniem. Bo ktoś zrobił to samo dla nas, a teraz nasza kolej, by kontynuować ten krąg. Mateo dodał, i bo każdy zasługuje na rodzinę, która go wspiera. Maria przyjęła ofertę, a w tamtej chwili dziedzictwo Herrerów zyskało nowe życie. Nie chodziło już tylko o bogactwo czy interesy, ale o zmienianie historii. Kilka miesięcy później oficjalnie założyli Fundación Esperanza, poświęconą wspieraniu samotnych matek i dzieci w trudnej sytuacji. Valentina przejęła część przywództwa młodzieżowego projektu, podczas gdy Izabel prowadziła grupy wsparcia, a Sebastian przeznaczał środki na zapewnienie ciągłości. Na otwarciu, przed dziesiątkami rodzin, które otrzymały pomoc, Sebastian wygłosił wzruszającą mowę. Wiele lat temu sześcioletnia dziewczynka poprosiła mnie, bym pomógł jej chorej matce. Te słowa zmieniły moje życie. Dziś jesteśmy tu, by zapewnić, że żadna rodzina nie będzie czuła się samotna w swojej walce. Prawdziwe bogactwo nie tkwi w pieniądzach, lecz w miłości i pomocy, którą dajemy innym. Valentina trzymała matkę za rękę, ze łzami w oczach. Mateo dumny klaskał z entuzjazmem. Tamtej nocy zebrani w domu po wydarzeniu, Izabel podsumowała uczucia wszystkich. Wiecie, co najbardziej mnie wzrusza? Że wszystko zaczęło się od trzech prostych słów: pomóż, mama jest chora. Sebastian ją przytulił. A teraz te słowa przekształciły się w dziedzictwo miłości. Valentina dodała z uśmiechem: jesteśmy rodziną, która pomaga innym rodzinom.
Mateo podniósł ręce i ogłosił: idealny krąg miłości. Śmiali się razem, świętując nie tylko przeszłość, ale i przyszłość, którą budowali, świadomi, że odnaleźli prawdziwą definicję bogactwa – dzielenie się. Koniec opowieści.